Mm, spadło. Witam szanownych. Jak zapewne zauważyliście, dzisiaj sobie brzytewkę szlifuję. No to damastowe. Wymaga trochę pracy jeszcze tutaj, uhuhu, albo i więcej. W każdym razie uprzyjemniam sobie ten pobyt u nas w naszej norce. W naszej mówię, bo, bo jednak to jest piwnica wspólna. Ten kawałek jest mój, a reszta sąsiadów. Cygarem Centurion, El Centurion. Co tu jeszcze pisze? H dwa K C T. Nie pamiętam pełnej nazwy, naprawdę. Co mogę powiedzieć? Bardzo dobrze wygląda. Zajebiście zrobiona banderola. Widać, że to jest od My Fathera. Od My Father. Cigar. Cigars. Yy, pali się bezbłędnie. Żadnych problemów technicznych. No a jeśli chodzi o walory smakowe, no to co ja wam mogę powiedzieć na temat tego cygara? Rozpisywali się już ludzie, przy których ja nawet aficionado się nie mogę nazwać, więc co ja się tu będę wymulał. Jest po prostu świetne cygaro. E, Najważniejsze, co to, to, to mnie tu nic nie piecze, nie szczypie, nie ma żadnych jakichś e, pieprzy, chociaż może jakieś korzenne przyprawy by znalazł, ale nie, nie będę was tutaj przekonywał, że czuję coś niezwykłego.
Konkretnego, jeśli chodzi o, o tematy korzenne. E, hmm. Posmak w ustach to takie, taki posmak dobrej, porządnej kawy. Mm, czymś złagodzonej, niekoniecznie słodzonej, ale czymś złagodzonej. Swoją drogą, jako że przy szlifierce to dzisiaj bezalkoholowo właśnie kawunia. Zdrówko wasze. Niesłodzona. Ja generalnie słodzę. A nie słodzona dlatego, że zauważyłem, że jak sobie batoniki spożywam, to przepijanie czymś yy, gorzkawym, wytrawnym, a szukam zazwyczaj cygar, w których tam w opisach jest jakaś słodycz, jakieś tam karmele i tak dalej, yy, jakieś yy, kremy. I faktycznie po wypiciu łyczka tej gorzkiej kawy mm, smak batona jest taki kremowy, maślany. Przynajmniej przez, przez chwilę, potem nabiera, nabiera mocy i idzie gdzieś tam w stronę takiego właśnie mocnego kakao. Przynajmniej takie ja mam odczucia. No ale mówię to nad walorami smakowymi rozpisywali się ludzie, którym ja dopiętnie dorastam, więc odsyłam do nich. Ja mogę tylko powiedzieć, że na pewno kupię, na pewno do tego wrócę, na pewno spróbuję inne formaty, bo jest i ładne, a no i też ten spłaszczone, ten box press, czy jakoś tak. Bardzo fajne. Zwłaszcza, że otworzone V-cutem, to mam tutaj dużo kapturka do polizania. I tu właśnie taka niesłodzona kawa, kakao, gorzka czekolada, coś w tym guście. W każdym razie wasz poniedziałek, no a mój czwartek. W związku z czym zdrówko wasze kawą bezalkoholową niesłodzoną.
Z dymem! Dobrego tygodnia!